Nie, to nie jest współczesna wersja Hala 9000. To oczyszczacz powietrza Dreame AirPursue PM10, czyli urządzenie przeznaczone do dbania o higienę domowego powietrza. Nie tylko usuwa zanieczyszczenia, bakterie i wirusy, ale też chłodzi powietrze przez dwustronny wylot. Jego zasięg to 5 metrów, a zakres działania to 120 stopni. Buforem bezpieczeństwa jest tutaj wielowarstwowy system filtracji, który przechwytuje cząsteczki i alergeny, eliminując 14 typów zanieczyszczeń powietrza oraz 9 rodzajów bakterii i wirusów. Sterowanie odbywa się za pomocą aplikacji mobilnej Dreame lub dołączonego do zestawu pilota. Możemy wybierać między jednym z kilku trybów, a aktualny stan powietrza możemy odczytać z dużego pulpitu, w którym można się przejrzeć. W pudełku znajdziecie zaś miękką ściereczkę do czyszczenia ekranu. Wygodnym dopełnieniem są zaś kółka ułatwiające przestawianie urządzenia. Na koniec najlepsze, czyli możliwość podglądu realnych parametrów jakości wdychanego powietrza. Sam byłem w szoku, gdy wieczorem uderzyły mnie po oczach czerwone alerty. Dlatego Dreame AirPursue PM10 to wiosną obowiązkowy element wyposażenia domu, szczególnie dla alergików.